W Sarajewie zostaje zamordowany arcyksiążę Ferdynand. Stary porządek Europy, który do tej pory się tylko chwiał, zaczyna runąć. W Europie wybuchają niepodległościowe powstania. Kraje do tej pory wymazane z mapy znów się na niej pojawiają.
Kraje do tej pory wymazane z mapy znów się na niej pojawiają. 11 listopada 1918 roku dołącza do nich Polska, odzyskując niepodległość.
Poznań, 11 listopada 1918. Kochana Mario, dziś nasza Polska odzyskała niepodległość. To nasz pierwszy dzień w wolnej Polsce. Tak bardzo się cieszę. To już ponad 100 lat, kiedy to przymierze trzech naszych odwiecznych wrogów podzieliło ukochaną ojczyznę na trzy części. Teraz, po wielu latach, Bóg przywrócił nam sprawiedliwość, pogrążając Rosję w wojnie domowej, Prusy zmuszając do kapitulacji i na powrót dzieląc Austrię od Węgier. Zakończyła się też straszna wojna, która pochłonęła wiele istnień, jednak nie była w stanie zniszczyć naszego marzenia o wolności. I stało się. Nasz dzielny naród wykorzystał tę chwilę, aby powstać, a na jego czele stanął sławiony niczym anioł z jasnego nieba Józef Piłsudski.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w Pył, krzyżacka zawierucha, twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną na wiekach chwały i sławy. O wojnach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj. Nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni i orły dumne piastowskie to wieczne symbole tej ziemi, najbliższe sercu, bo polskiej. Wytłumacz nam tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, że z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, że z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Spośród słów używanych Często tłumnie dzisiaj na place wybiegło. Słowo piękne, jak honor i męstwo. Słowo, które brzmi niepodległość. Niepodległość to brąz na cokołach, lecz na co dzień, mówiąc po prostu, polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać. Ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać w wolnym kraju wśród wolnych ludzi.
Tu, gdzie jest dom nasz, twój i mój, gdzie lasy są i rzeki nasze, gdzie każdy ojciec szedł na bój, gdzie biały orzeł na sztandarze, gdzie w Gdańsku Neptun lśni trójzębem, gdzie nad Krakowem dźwięczy hejnał, gdzie wolna droga wiedzie zboże, gdzie chwiejna trzcina na jeziorze. Tyś się tu rodził, ojciec i wuj, tu się rodziła twoja matka. Dziad orał ziemię, wdychał kurz, a jego dom to nędzna chatka. Gdzie klucz żurawi nad łąkami, gdzie mysia wieża ponad Gopłem. W Szczecinie biały transatlantyk, w morzu stalowy czujny okręt. Gdzie wiosną słowik w krzakach gęstych, jesienią rżyska snute dymem. Gdzie latem słońce nad Bałtykiem, a zimą świerszcze za kominem. Gdzie dom poety w Czarnolesie, gdzie śpiewnym nurtem płynie Wisła. Tu biały sad jest, czarny węgiel, tu wszędzie Polska, tu ojczyzna.